W zeszłym roku strażnicy miejscy przeprowadzili kilkadziesiąt tysięcy interwencji. Jak się okazuje, strażnicy nie tylko czuwają nad naszą praworządnością, ale też sprawdzają bezpieczeństwo wokół szkół i wyłapują wagarowiczów. To także dzięki nim zmienia się organizacja ruchu w naszym mieście. Przykładem może być weekendowe odwołanie zakazu parkowania przy ulicy Towarowej i Powstańców Wielkopolskich.
Zakazy ograniczające parkowanie, one wynikały z dużego natężenia ruchu w ciągu tygodnia.
Mhm.
W sobotę, w niedzielę natężenie ruchu na tych ulicach jest zdecydowanie mniejsze. I wyszliśmy z założenia, że można by dopuścić parkowanie.
Tak.
To zostało zrobione. W tej chwili mamy dużo mniej my pracy, a dużo większy komfort mają, mają mieszkańcy.
Mhm. Studenci. Gość programu Początek Dnia z O N T V mówił także, że liczne interwencje strażników miejskich dotyczące karania kierowców tak naprawdę wynikają ze zgłoszeń samych mieszkańców Poznania, którym te źle zaparkowane samochody utrudniają poruszanie się po mieście.
Jednym z kierunków, jednym z źródeł, które kreuje pracę strażnika w terenie, to są właśnie sami mieszkańcy. Ponad siedemdziesiąt pięć tysięcy zgłoszeń mieszkańców z prośbą o interwencję to ubiegły rok. Ponad połowa, ponad czterdzieści jeden tysięcy zgłoszeń dotyczyło źle zaparkowanych samochodów. Okazuje się, że to jest naprawdę bardzo, bardzo poważny problem.
Mhm.
Problem, który doskwiera naszym mieszkańcom, który jest ba-, który jest bardzo uciążliwy. No i działania należy podejmować. Mm, owszem, zgodzę się, że jest jeszcze dużo, dużo do zrobienia, bo nie jesteśmy w stanie wszystkich kierowców, wszystkich samochodów doprowadzić do tego, żeby ich ukarać, bo nie na tym rzecz polega. Skala, skala
Dokładnie, zgadzam się.